Czy to miłość, czy perwersja? Odwrócenie znaczeń jest typowe dla działania umysłu perwersyjnego. Możesz być zaskoczony tym, co mówię. Umysł perwersyjny. Nie mam na myśli tego, co ci się od razu jawi na myśl o perwersji. To jest oczywiście konsekwencją działania umysłu perwersyjnego. To, co jest celem mojej wypowiedzi, to uświadomić ci, jak działa umysł perwersyjny. Możesz się zastanowić, gdy usłyszysz to, co mam do powiedzenia, jak bardzo perwersyjne jest społeczeństwo, w którym żyjemy. Dotyczy to nauki, wiary, często domów rodzinnych. Niekoniecznie perwersja jako taka, ale odwrócenie znaczeń charakterystyczne dla działania umysłu perwersyjnego. Zatem o co może chodzić? Zaczęłam pytaniem, czy to miłość, czy serce do góry nogami? Czasami się mówi, że przypomina siedzenie, tak? Dupę. Żeby tego nie pomylić, żeby nie dać się oszukać własnemu umysłowi oraz wpływowi umysłów zaburzonych, funkcjonujących perwersyjnie, które odwracają znaczenia, to znaczy mylą dobro ze złem, życie ze śmiercią, miłość z nienawiścią. Przykłady. Służba zdrowia. Dziecko ma wkłuwany wenflon, trzylatek. I mama, trzymając to dzieciątko, mówi: boli. Dziecko patrzy na mamę. Boli? Boli? Mama mówi: boli, boli. I dziecko się uspokaja. A służba zdrowia, asystująca pielęgniarka krzyczy: mama kłamie, nie boli! Powiesz, co to ma wspólnego z perwersją? Przecież matka mówi dziecku prawdę, że boli. I dziecko się uspokaja, słysząc prawdę. A ktoś wykonujący swoją pracę, która siłą rzeczy ma charakter przemocy, bo jest przekroczenie bolesne tkanek, nie dość, że zaprzecza bólowi, co jest już rodzajem perwersji, jest odwrócenie bólu i tego, co dobre, to jeszcze mówi, że mama kłamie, która to mama mówi prawdę. Bo przecież dziecko to boli. I jeszcze jeden parametr, podważa zaufanie dziecka do matki. Po trzecie, czuje się oskarżana ta osoba pielęgniarki.
Ona uważa, że matka, mówiąc dziecku prawdę, co dziecko czuje, pomagając nazywać, oskarża ją, że ona źle robi swoją pracę, bo zadaje dziecku ból. Tutaj mamy też postawę narcystyczną, tak? Że ona musi dobrze wypaść, że nie można powiedzieć prawdy. Ale najważniejsze, co chcę, żebyś zaobserwował, odwrócenie znaczeń. Co inna procedura medyczna, gdzie wyraźnie jest perwersyjne odwrócenie. Kobieta rodzi. Wyobraź sobie scena pełna krwi, potu, bólu. Ona jest sama. Pełno sprzętu, obce światło, krępująca pozycja, obcy ludzie. I 40, 50 i wcześniej lat temu w szpitalach każą leżeć płasko na łóżku w bólu. Wariatką była ta, która ośmielała się krzyczeć, zmienić pozycję. Dzisiaj inaczej wyglądają porody. Tam było perwersyjne odwrócenie znaczeń. Tak? Że to z kobietą jest coś nie tak. Personel jest dobry. Tam nie ma bólu, ona źle rodzi. Już pomijam uderzanie, bicie rodzących, co stygmatyzuje również dziecko. Inny przykład. Narodzone dziecko pół wieku temu, ja podejrzewam, że niedawno jeszcze też, wyjęte z brzucha mamy, chwytane za nóżki, uderzane w pośladki. Dzisiaj procedura wygląda, że po urodzeniu same może przypełznąć do piersi. Samo jest żywe i przypełza, jeszcze ma pępowinę nieodciętą. W imię dobra medycyny uszkadzano stawy biodrowe dziecka mechanicznie, bo one nie były jeszcze zdolne utrzymać tych kilogramów. Gdybyśmy byli zdolni, chodzilibyśmy po urodzeniu jak cielęta. I jeszcze zadanie bólu, czyli ilekroć coś zaczynam, obrywam, robią mi krzywdę, matka mnie nie może obronić. Matka często pierworódka, pierwszy raz w życiu jest w takiej sytuacji, nie wie, co ją czeka. Też jest ofiarą. Odwrócenie znaczeń, bo to przecież ma służyć życiu. To poniżenie kobiety i uszkodzenie dziecka. Dzisiaj widzimy, że to było odwrócenie znaczeń, że to wcale nie była służba zdrowia, tylko patologia. Oczywiście dzisiaj też się to zdarza. Inna przestrzeń odwrócenia znaczeń. Jak już jesteśmy w tematach życia, czyli szpitali, które mają chronić życie, porodów, które mają ułatwić wejście w życie, no to jeszcze nim dojdzie do poczęcia para. I mężczyzna mówi, daj mi dowód miłości. Czy to nie jest perwersyjne odwrócenie znaczenia? Że kobieta musi coś zrobić, żeby mężczyzna uwierzył, że ona go kocha?
Dzisiaj być może rzadziej się to zdarza, ale się zdarza. Czy miłość nie jest troską o drugiego człowieka? Czyli kochanie, widzę, że jeszcze nie jesteś gotowa. Poczekamy. Zrobimy to razem. Delikatność, czułość, troska. Poruszyłam tylko kilka znaczeń. Albo nie ma w kościele rozwodów. Bije, chleje, poniża, jest na jej utrzymaniu. Rzuca dzieckiem o ścianę. A jej mamusia przychodzi, gdy ona ucieka z tym dzieckiem i każe wracać do męża. No bo przecież święty związek małżeński. Dzisiaj już jest większe przyzwolenie, żeby odejść od oprawcy. Ale czy to jest łatwiej? Myślę, że jest łatwiej. Jednak mobbing w pracy. Poniżanie, krzyczenie, zmuszanie do większego wymiaru godzin bez dodatkowej zapłaty. Szukanie kozła ofiarnego, kto w tej grupie oberwie za wszystkich, na kogo zrzucić winę, że coś się nie udało, kogo zwolnić. To wszystko jest odwrócenie znaczeń. Tak działa perwersyjny umysł. Zobaczcie, że wcale jeszcze nie mówimy o żadnych ekscesach. Mówi się, że XXI wiek to wiek perwersji. XX wiek był wiekiem narcyzmu. W innym filmiku opowiem o narcyzmie. Chciałam pokazać, w jak wielu obszarach odwrócenie znaczeń jest chlebem powszednim. Nie chcę cię wystraszyć, chcę ci pokazać drogę do przywrócenia równowagi i znaczenia miłości. Miłość nie należy nosić pod pachą, tylko ją czuć sobą, w sercu. Co mam na myśli? Co ja mam na myśli? Uczucie to prawda. Gdy ludzi kara się i nie zaspokaja ich podstawowych potrzeb, wręcz kara się za to, że mają potrzeby, przecież kobieta, męczennica, nie ma mieć potrzeb, ma zrezygnować z siebie. Ma wypruwać sobie żyły i wytrzymywać przy oprawcy, nawet jeśli żyjemy w nowoczesnych miastach, dużych metropoliach, to dalej to jest powszechne, że kosztem kobiety wydarza się wszystko, tak zwana rodzina. Praca nad sobą, to znaczy odzyskanie połączenia ze swoimi uczuciami. Przykro mi, smutno mi, przeżywam żal, czuję się opuszczona, nienawidzę.
Czuję się zdradzona, czuję, że zdradziłam, mam poczucie winy. Ja nie mówię o tych fajnych, fajne uczucia to każdy wie. Te trudne uczucia musisz umieć poczuć, nazwać i nadać im znaczenie. Bo skoro tak się czuję, to czemu tak jest? Czy to jest adekwatne do sytuacji? A jeśli jest, to co ja robię w tej sytuacji? Lub zapytam inaczej, czemu znowu jestem poniżona? Albo czemu znowu się czuję poniżona? To samo może powiedzieć mężczyzna. Czemu ciągle jestem tym złym? Czemu ciągle jestem wkurzony? Ale to nie wystarczy zapytać się czemu. Podstawa to pojąć, jak żyć inaczej. Trzeba mieć dostęp do wszystkich uczuć, tych trudnych. To nie znaczy, że jesteś złym człowiekiem, jak się złościsz. Twoja złość jest o czymś. Mnie złości odwrócenie znaczeń. Że miłość to poświęcenie. Miłość to miłość, a poświęcenie to poświęcenie. Złości mnie, gdy ktoś w imię życia zabija i złości mnie, gdy ktoś w imię źle pojętej miłości choruje. Czym innym jest objaw choroby jako miłość, o tym mówię w innych filmach, według ustawień i porządków, ustawień systemowych i porządków miłości, a czym innym jest poobcinam się ze wszystkiego, z uczuć, będę chorować, wytną mi pęcherzyk żółciowy, tarczycę, wymienią biodra na tytanowe, będę mieć syntetyczne nawet hormony płciowe, ale wytrzymam, nic nie zmienię, bo przecież to jest miłość, że ja wytrzymuję w tej chorej strukturze, w której ja się daję obcinać tak fizycznie, jak uczuciowo i emocjonalnie i to nazywamy rodziną i miłością. Miłość to jest jak dwie osoby. Troszczą się o siebie, mogą czuć. Tutaj podstawa działania zdrowego umysłu, myślę, że jak przedstawię, będzie klarownym wyjściem z tego impasu, który przed chwilą przedstawiłam. Co to jest dojrzałość, dojrzały umysł, nieperwersyjny? Kiedy możemy być tacy? A nawet wezmę to serduszko. Niech to serce pokazuje relację. Tu jest partner, tu jest partnerka. Jeżeli patrzę tu i wiem, co ona czuje, Oraz mogę sobie uświadomić, jak mnie ona postrzega, jak mnie widzi. Oraz mogę sobie wyobrazić, jakie mechanizmy umysłów, typu jej umysł, jak wpływa na mnie, mój na nią, jej wygląd na mnie, jej czyny na mnie, moje na nią, na tą osobę tutaj. I mogę to zobaczyć z poziomu osoby trzeciej, ze swojej i z tej osoby, to to jest dojrzały umysł. Nie jest ograniczony do ciasnego ego trzylatka. Ciasne, trzyletnie ego, niedorozwinięte, ono jest dobre dla trzylatka. Jeśli dorosły funkcjonuje tak, jak teraz powiem, to jest patologia, czyli czuję wstyd, czuję smutek albo nic nie czuję i widzę, że ten ktoś jest ładny i chcę go użyć, albo ja tego chcę, to to jest niedojrzałość, to jest narcyzm, który prowadzi do perwersyjnych odwróceń i używania ludzi zamiast miłości. Rozwinięcie się do poziomu świadomości siebie, świadomości drugiej osoby i tego, jak działają umysły, pozwala wyjść poza perwersyjne odwrócenia, czyli zamiast użycia ludzi, bycie w miłości, adekwatność i zdrowe relacje. Zatem mam nadzieję, że udało mi się odwrócić perwersyjne używanie i uświadomić, że miłość oznacza dojrzałość, dojrzały umysł, dojrzałość do umysłu zdolnego do miłości, dojrzałość do miłości. Ciekawa jestem, ile osób jest w stanie się rozwinąć i wyjść poza własną nadwrażliwość, własny narcyzm, do zobaczenia drugiego człowieka w prawdzie. Wierzę, że coraz więcej, ale najpierw trzeba wytrzymać własne emocje, uczucia i nadać im znaczenie. Chętnie pomagam porządkować umysły i serca podczas ustawień systemowych. Wszystkich innych odsyłam na psychoterapię. Dziękuję bardzo.